Górnik Zabrze od przybycia do klubu Lukasa Podolskiego bardzo dużo zyskał pod względem sportowym, ale także i operacyjnym. Poza ściąganiem lepszej jakości zawodników, jak choćby Lawrence Ennali, od pewnego czasu Zabrzanie mają także umowę z byłym klubem mistrza świata, czyli Vissel Kobe. Wkrótce w Zabrzu może zjawić się pierwszy owoc tej współpracy. Mowa o obrońcy Ryo Hatsuse. Niewykluczony jest też powrót na polską ziemię Ryoty Morioki. Górnik Zabrze w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podpisał umowę z renomowanym klubem, jakim jest Vissel Kobe. Na jej mocy, poza wymianą doświadczeń skautingowych, Zabrzanie mają też de facto korzystać z jakości japońskich graczy u siebie. Według japońskiego portalu Football Tribe na Górny Śląsk tym razem trafić ma dwudziestosiedmioletni boczny obrońca Ryo Hatsuse. Według informacji, jakie można uzyskać z japońskich źródeł, Ryo Hatsuse to obrońca o wręcz końskim zdrowiu. Hatsuse to były piłkarz japońskiej młodzieżówki. Gra w Vissel Kobe od dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc przez krótki czas miał okazję być w jednej drużynie razem z Podolskim. Według tego samego źródła nie można wykluczyć też transferu innego piłkarza tego klubu, Ryoty Morioki. Cytując dosłownie, jest to całkowicie możliwe, bowiem obaj nie znaleźli się w planach pierwszej drużyny Vissel Kobe na kolejny sezon. Japończyk jest doskonale znany nad Wisłą z racji gry w Śląsku Wrocław w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego, gdzie wystąpił pięćdziesiąt jeden razy i zanotował piętnaście trafień. Stamtąd wybił się do Ligi Belgijskiej, gdzie był graczem o bardzo uznanej renomie. Obecnie trzydziestotrzyletni zawodnik to także pięciokrotny reprezentant Japonii.